Poszukiwania gwiazdeczek. Powoli przychodziła noc. Słońce zaszło i na niebie zaczął pojawiać się księżyc. Zdziwił się jednak, kiedy zobaczył, że niebo jest całkowicie ciemne. Gdzie są moje wszystkie gwiazdeczki? Gdzie moich dziesięć gwiazdeczek? Zasmucił się bardzo. Gdzie jest Niunia, moja pierwsza gwiazdeczka? Gdzie jest Pepa, moja druga gwiazdeczka? Gdzie jest Beba, moja trzecia gwiazdeczka? A Guga, czwarta gwiazdeczka? A Mimi, co się stało z piątą gwiazdeczką? Gdzie Nunuś? Szósta gwiazdeczka. Dady też nie ma? Siódmej gwiazdeczki. I Zezy również. Ósmej gwiazdeczki. A gdzie dziewiąta? Luluś? O, Giaga! Jest moja Giaga! Dziesiąta, najstarsza gwiazdeczka. Giago, moja droga, czy wiesz, gdzie jest moich dziewięć gwiazdeczek? Zapytał księżyc. Wszystkich was jest dziesięć. Ty jesteś tutaj, jedna gwiazdeczka, więc brakuje dziewięć. Hmm, gdy wzeszłam na niebo, było ciemno. Rozejrzałam się dookoła i nic nie widziałam. Zastanawiała się. Księżycu, jak już jesteś na niebie, to poświeć mocniej, zejdę na ziemię i je poszukam. Dobry pomysł, pochwalił księżyc Giagę.